Chciałbym, żebyś na koniec zostawił tych, którzy nas słuchają, wielu przedsiębiorców, dyrektorów zarządzających, odpowiedzialnych za różne piony. Jakie są takie trzy najważniejsze aspekty skutecznego wzrostu firmy, w szczególności w kontekście tych akwizycji, które zrobiliście, czyli jak robić skuteczny wzrost e, przez akwizycję, bo chyba to takie były bardzo konkretne rady. Jak to zrobić skutecznie?
O pierwszym elemencie powiedziałem przed chwilą i według mnie on jest kluczowy, zasadniczy taki, musisz mieć ludzi, musisz mieć know-how, nie?
Mhm.
Ono się buduje, bo może się samodzielnie jakby operacja po operacji sobie dobudowywać, a możesz je przyciągnąć do organizacji, biorąc fajną osobę, która już takie know-how posiada. Ludzie są jakby kluczem w tej całej operacji.
Mhm.
Z drugiej strony jest oczywiście coś, co znowu jest mało biznesowe, ale jak tak się zastanowić, to jest chyba znowu bardzo ważne, że to jest taka jakaś odwaga albo ja to nazywam nawet taką trochę bezczelnością biznesową, że, yy, że potrafisz w dzień przed zamknięciem jakiegoś dealu powiedzieć, że jednego nie robisz i równolegle dopiąć inny deal, który jest dużo trudniejszy, wiesz, że się namęczysz przy inwestorach, żeby go wytłumaczyć i tak dalej, i tak dalej, ale ty wiesz, że on zmieni rzeczywistość jakby, którą, którą robisz, więc ta odwaga jest niezbędnym elementem i wzięcie na siebie tej takiej ekstra odpowiedzialności, że oczywiście coś może nie wyjść, to jest coś, co, co, co trzeba mieć, żeby skutecznie mógł w ogóle skalować biznes.
Mhm.
Nie? To, to, to myślę, że te elementy.
Mhm.
No i trzy, to jest znowu bardzo selektywne dobieranie tych celów. To oczywiście można się skalować, kupując takie same spółki, wiesz, i tylko dokładać, i wiadomo, że obcinać tam te nawisy i, i, i tylko dokładać klientów, czy tam przychody i tak dalej.
Mhm.
To jest łatwe, natomiast to zawsze ma jakiś sufit. My podchodziliśmy do tego właśnie bardzo selektywnie. Brakowało nam jakiegoś elementu, szukaliśmy na rynku, kto coś takiego ma, czy ma tam, czy tam są fajni ludzie, czy jesteśmy w stanie to sfinansować, czy to ma ręce i nogi, czy dobrze się nam gada i tak dalej. I jeżeli tak, to zrobiliśmy wszystko, żeby to dołączyć do naszej organizacji. I każda z tych transakcji była zupełnie jakby miała inną merytorykę, inny cel postawiony i dzięki temu dzisiaj mogę powiedzieć, że mam kompletną organizację, nie? Bo, bo poskładałem coś organicznie, podokle-, do-, doklejałem te elementy, które były na rynku i ktoś to zrobił lepiej niż ja bym zrobił prawdopodobnie, a już było to gotowe i byli tam fajni ludzie, więc to wtedy do kupy daje nam ten efekt, no ale oczywiście są prozaiczne rzeczy, takie jak musisz mieć dobrego C F O, który ci ogarnie jednak finansowe wszystkie kwestie, no to kluczowa rzecz, tak?
Mhm.
Musisz mieć historię fajną w bankach, żeby w ogóle trzeba mieć historię, to jest kluczowe, tak? Czy, czy mówimy o pracownikach, czy mówimy o inwestorach, czy mówimy o, o, o partnerach biznesowych. Ta historia, ta wiarygodność, to, że y, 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 wiesz, płacisz na czas od, nie od miesiąca, tylko od piętnastu lat, to, że y, y, potrafisz coś zrobić, nawet jak na tym nie zarobisz, ale wiesz, że ktoś dla ciebie też coś wykona. To są rzeczy, które, które trudno y, y, tak wiesz, przełożyć bezpośrednio na pieniądze, ale one to tworzą twoją wiarygodność.
Mhm.
Tak, dzisiaj my idąc do banku y, y, nie mamy kłopotu, żeby zebrać środki. Dzisiaj z inwestorami rozmawiając, ja obiecałem tylko dwie rzeczy i obie dowiozłem. Trzy rzeczy, no ale na jedną nie miałem wpływu, bo my w I P O powiedzieliśmy, że w dwanaście miesięcy wydamy rozsądnie środki. Dokładnie się zmieściliśmy. Wydaliśmy więcej oczywiście w tym rozumieniu, że wnieśliśmy do naszej organizacji, jak wiesz, większą możliwość uzyskania zwrotu z tych środków, które inwestorzy nam dali podczas I P O. Powiedzieliśmy, że zrobimy co najmniej tyle, co mam w E S O P-ie EBITDA i zrobiliśmy trzydzieści siedem milionów EBITDA, rekordowy wynik w zeszłym roku. I trzeci element, który gdzieś tam mógł być, no to kurs naszych akcji i tam nam zabrakło w zeszłym roku dosłownie milimetrów, no ale na, na ten element akurat nie ma wpływu. Tak, ja swoje wyniki do, dowiozłem i to jest znowu taki model, gdzie jak ja dzisiaj inwestorom coś mówię, to na pewno część z nich, bo nie wszyscy, ale część z nich mówi, ok, to są chłopacy, którzy nie obiecują nie wiadomo czego.
Mhm.
Jak mówią, że zrobią to, to dowiozą, często z nawiązką. To jest, wiesz, to jest też ogromny nasz atut jako spółki, że jesteśmy po prostu wiarygodni.
Mhm. Myślę, że to jest to, to, co na koniec powiedziałeś, to wiarygodność, tak, czy to polskie określenie dowożenie tematów, to jest niezwykle ważne, fokus na ludziach i myślę, że coś, co chyba pierwszy raz po-, pojawiło się w naszych stu dwudziestu odcinkach Escola Mobile, czyli historia. Twoja spółka ma faktycznie no, trzy razy dłuższą historię niż Escola i to bardzo pomaga, żeby mieć tą wiarygodność, tak, bo to pokazuje, że my to robimy. Niezwykle ważne, wydaje mi się, to w tej historii jest to, że bardzo często to są ci sami ludzie, tak, ci sami founderzy od ponad piętnastu lat, którzy naprawdę wierzą w tą wizję długofalową i tego, co sugerujesz, jakby jeszcze mają ambitne plany, tak, mimo że nie oszukujmy się, no przy tej wycenie, jak sobie człowiek zrobi trochę matematyki w głowie, nie muszą tego robić ze względów finansowych, tylko naprawdę chcą zrobić coś fajnego.